Witam, ja jestem Amadeusz trzy trzy pięć i to jest odcinek dwa sezonu jeden Let's Play Minecraft. Więc tak, tam jest te pole, tam jest te pole, które przysłem. Przysłem tutaj i wykopałem jeden klocek do tego i zrobić jakąś chatkę i coś takiego zobaczyłem. Więc jakoś tutaj się jakoś osiedle, więc no, więc tak. Dzisiaj mamy takiego, takiego gościa, ym, H O cztery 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 i on też gra Minecraft, jest jeden z moich kolegów i gra Minecraft i chciałbym się, chciałby się z wami przywitać.
Jest fajny! Cześć! Hej, ja jestem H O cztery cztery cztery. Ja z moim kumplem Madim. Oboje bardzo lubimy Minecrafta. I dzisiaj pokażemy wam coś jakby przygody.
<laughs> Przygody, przygody.
Parówki!
Wiecie co? Nie, to się nie osiedle, nie ma za dużo
That's a boring place. Ale góry są ciekawe.
epickie. Ja pyk.
Epic! Kiełbaska.
Zaraz za mój pierwszy odcinek. Kamerę miałam, kamerę miałam, no.
Zrypaną.
I lag, bardzo mi się lagowało. Teraz mi się też trochę laguje. Próbowałem zrobić co mogę w mojej, próbowałem zrobić to, co z mojej woli. Ale mocy woli tam.
To co mojej mocy.
I znalazłem takie miejsce. Ale lag, ale... Ups.
Sobie!
Ale błąd. Spójrz. Spójrz, halo.
No wiem, widzę. Nie jestem ślepy.
Hmm. Tak myślisz, że tam pójdę.
Nie. Masz tam śmigać, bo noc zapada.
Ano.
Tak jak w ostatnim odcinku znowu stracisz orientację. Eee, a, to jeszcze noc jest. <laughs>
Jak coś, to to jest drugi odcinek, trzeci, trzeci.
Wyjdzie może dziś.
Wi, widzie, może jeszcze dzisiaj, ci, którzy mnie śledzą, tak na zero, tak na ten, no to jeszcze może dziś, a jak, ale jak nie dziś, no to wyjdzie jutro.
Kiedyś. Nie śledźcie go!
Ale ja osobiście nie mogę się czekać, jak wyjdzie Minecon. Będzie Minecon, bo wtedy wyjdzie nowa seria.
Uuu, mroczno. Tam w środku jest jaskinia. Będziesz miał darmową kopalnię.
Fajnie. Fajna jaskinia. Mhm.
Radziłbym ci dać troszeczkę światełka. Światełko?
Ty, co tam jest?
Masz dziurę w podłodze.
Aha. Nice to know.
Weź się wykop w dół, zaraz padniesz. Tylko nie puszczaj shifta! Nie puszczaj shifta! Ups, wykrakałem. Hej, hej.
O kurde, puściłem shifta.
<laughs> Mówię, że wykrakałem. Mówiłem, że jest jaskinia. A mister Mati mnie nie słuchał. Może byś coś powiedział.
Halo.
Hello! Gra nudna.
Ci, którzy tak um, chcą bardziej moje odcinki, na przykład sami, ja sam, ups, co się stało?
Z zombiakiem, który jest za oknem.
Sam ja chcę bardzo, żeby wychodziły odcinki i na przykład um, mister Fabirabi, który mnie subskrybował.
Zaraz cię zombiak zabije.
Jakbyście chcieli takie nowe odcinki, no to po prostu w komentarzach napiszcie, na kiedy. Będę spróbuję od, do tego czasu zrobić odcinek.
Mogę coś powiedzieć?
No.
Pozdro dla J J Jokera!
Co?
Pozdrowienia dla J J Jokera. Jo
Jak to, jak to ogląda, to będzie święto.
no, J J Joker to jest nasz mistrz.
W Minecrafcie.
No.
A oczywiście, ale, ale oczywiście, ale na tym kanale nie będą tylko Minecraft, będzie to jest ja i, moi, i moje, i moi, moi koledzy H O sześć sześć i mister Fabi Rabi będziemy parkour ćwiczyć, więc
Czyli pedo z ulicy? O, wiem.
więc jak będziecie chcieli też trochę parkouru, nie tylko Minecraft, bo nie tylko Minecraft, no piszcie,
Piszcie. Piszcie, piszcie, piszcie o parkurze. Parkour też jest super.
ym, nie tylko
Jeżeli, jeżeli ktoś nie wie, co to jest parkour, niech się leczy.
parkour to jest to, Minecraft nie tylko nas kręci.
Cicho, nie mów im, nie mów im, co to parkour, niech poszukają na Google.
Okej. Okay. Minecraft nie tylko nas kręci, tylko parkour też. Mhm.
I dla wszystkich, którzy nas słuchają. Parkour jest jedną z najlepszych dziedzin. I zaraz tu przyjdzie zombiak.
O kurde.
Dziura!
Abym puścił shifta.
Dziura! Dziurka! Może, może, mo, może póki co, chociaż byś znalazł jakąś miejscówkę do osiedlenia się, a nie od razu po jaskiniach łazisz.
To dobry pomysł.
Dobry bój. Jemy. Niam, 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 niam.
That was a bit creepy.
A jeśli mój kolega pozwoli, to może będziemy... O, jesteś już na dole. To może będziemy...
Na dworze, no.
Może ja będę czasami nagrywał odcinki na moim kompie i będziemy to wrzucać. Będziemy gadali przez Skype'a.
Wygląda jak jakiś... Jak dziewięć.
Dziewięć, dziewięć, dziewięć.
I teraz jak to była głowa tutaj, tutaj ucho na przykład lub jakiś headphones, czyli takie słuchawki.
Ucho. No.
Tutaj ciało, które idzie tutaj w dół. I do cidenka.
Hmm. Także, jak mówiłem, to może kolega, kolega Madi mi pozwoli, pozwoli nagrać i, i odcinek na moim kompie. Pokażę wam mój świat. Lepszy niż jego. I yy, jakby to powiedzieć, po prostu będziemy wrzuca, wrzucali odcinki z mojej perspektywy.
Dopiero zaczęłam.
Oczywiście Fabi Rabi, może, też, może też tak będzie.
mister Fabirabisz.
Yy, nieważne. Yy, ale póki co to na razie z tego lipa. Może Fab, mister Fabirabi to będzie mógł robić póki co, ale ja nie, bo mi bateria się rozwaliła w komputerze.
Ty miec. Tutaj, tutaj, tutaj.
To przypomina Wacka.
Pickaxe, znaczy axe do góry nogami.
A no i jo. Akse!
Dwa zombie, raz, dwa. Nie wiem, co tam to jest.
Myślałem, że masz krew na ręce. Lepiej... Czemu odchodzisz od domu?
Mhm. Creeper. No, nie wiem jak wy, ale ja na razie <laughs> wiem.
Jest noc.
Założyłem tak akurat. Nie wiem jak wy, ale ja akurat na razie nie wiem.
Creeper! Mówiłem.
Na razie nie, nie znalazłam dobrego miejsca na tym.
Daj buziaka. A te góry.
Na ten. Nie, bo tam lazu mi się nie podoba. O kurde.
Creeper! Będzie boom!
Creeper!
Creeper! Creeper! Z jakichś dziesięć creeperów. Mówiłem. Mówiłem.
Może się mi tak nie psu do mnie?
Daj buziaka.
Aś.
Ale może nie prosto w twarz.
Zastosuj tiktaki, bo ci jedzie. Pająk to samo.
Z... Mo...
Krówko, krówko, pająki. Może byś się gdzieś tak zaszył, jak, jak podróżujesz nocą.
Um,
Na drzewo bijaj, na drzewo, na drzewo, na drzewo.
mister Fa... O.
To jest ta jaskinia?
mister
Nie, inna.
mister
Uważaj. Szybko biegnij, bo... O fuck, zginął. Please, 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 please.
Cool.
Pedzio.
Fajnie. Sorry. Naprawdę.
Może nowy świat.
Nie, nie będziemy zaczynać, dopóki jeden kropka dziewięć nie wyjdzie na razie. To będziemy na tym świecie grać. Ale mm, mister Fabi, Rabi, dziękuję za komentarz. Przepraszam, że, że się tak bardzo się lagowało. Próbuję, żeby, żeby nie, nie lagowała się tak dużo, więc ten... A nie na to tak długo mi się building terrain. Teraz wiecie co? Ja teraz znajdę, teraz znajdę, znajdę jakieś miejsce tak szybko.
Dryn, dryn, dryn.
Spróbuję sobie jakiś dom, taki dom.
I wrócimy zaraz po cięciu.
Nie, nie wrócimy po cięciu.
Pedzio. Jajko!
Albo wrócimy po cięciu. No to zaraz się widzimy. Yo!
No.
Halo, no sorry za to. Pojawiliśmy... Pojawiliście się tutaj z nami. Tu jest takie coś, co tutaj tak zbudowałem.
My.
My. Mam tutaj, mam tutaj...
That was my idea.
Mam tutaj z iron trochę.
Iron.
Ironu mam trochę.
Pokaż mi dziurę.
Tutaj znalazłem epicki, widzicie tam?
My. Przez to mówicie sobie. I przed chwilą nam tutaj spadła krowa, wylądowała ją. Ten mój koleżka ją zatłukł i po prostu jej dednięte ciało razem z rzeczami spadło w dół.
Czekajcie.
Peaceful jesteś.
Nie wiem.
Byliśmy troszkę na peaceful, bo jednak potworów było troszeczkę za dużo.
No. Dużo było. Mieliśmy na piswu, a zwłaszcza tutaj.
A zwłaszcza, zwłaszcza
Jak jesteśmy.
patrzyliśmy, o kurde.
Cały czas tak.
Wszędzie się taplały, w wodzie, w węglu, nawet w ironie i w grzybku też.
O oh.
Tu był węgiel.
No, tylko taka wielka dziura, bo to był węgiel.
W takich miejscach właśnie można znaleźć opuszczone.
Kopalnie.
Wow, ale to powiedziałem. No panie. Kopalnie się mówi, a nie. Za czółeczku.
Chciałem, wiecie co, wiecie, co ja chciałem tutaj znaleźć? Diament. Teraz ja nie znajdę, ale chciałem znaleźć diament.
Nie znajdziesz, bo ja, znalaz- ja diamentu nie znalazłem, mimo tego, że byłem bardzo głęboko. Tylko jest jakieś trzynaście, nie, z jakieś tylko trzydzieści poziomów od bedrocka. W takim kanionie było wszędzie lawa i nic nie znalazłem.
Masz marne szanse. Nie chcę ci psuć marzeń, ale pech. No, może byś tak lampkę nocną włączył.
Nie wiem, nie wiem ile ten odcinek trwa. Mam nadzieję, że nie długo, ale tak zaraz skończę ten odcinek.
Skończę ten odcinek. Odcinek się skończy. W tłumaczeniu. Bo ten pedofil nie umie mówić.
Sam wszystko przesunę. Przesunę o jedno.
Dziura.
Czy tutaj sobie? Myślicie o tym samym co ja?
Dziurę. No, dziura.
Nie, nie o tym samym, nie o tym samym myślimy.
Zamuruję. Mm, nie zamurowałeś. Kopalnię. Dobrze myślę? I think I'm thinking good.
Nie wiem, czy dobrze widać.
Sorry, że tak dziwnie mówię, ale takie życie siedzę w Anglii.
Eee,
Tak, to prawda, my siedzimy w Anglii. In the England.
tak.
Jak to się mówi?
O, lepiej widać.
O, a, la, la, la. Pewnie teraz sobie mówicie. Żol.
Aha, no, żal, dobrze mówię.
Aha, ha, ha, ha. Może zrób spiralną technikę J J Jokera. J J Joker rządzi!
Ale niego jedzie.
Pedofilu jeden. J J Joker jest najlepszy.
Tam muszę. Ach, ale to raz, dwa, dwa bloki się łączymy z tą kopalnią.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiemdziesiąt trzy. Po co ten możesz ten sobie wykopać i będziesz spiralnie. Magia. J J Jokera. Zaszczyciła naszą dupę.
Gdzieś, gdzieś się tego nie wymyślił.
To może nie. Ale jest super. Siupcio. Meine favorite kumpel. Ty też. Ja żyję. Pedziu, ty też? Mm, trochę zmęczony jestem. Mm, już osiemnasta, dużo czasu nie mam. Nie mamy.
Nie masz.
My.
Nie mam do jakich chcę.
No nie mamy, bo niedługo będziemy kończyli odcinek.
No. Ej. Woda.
Lolololol, żelazo? Śmiałem się, gdyby ci teraz krowa na głowę spadła.
Tak jak, a, tak jak chicken mi wcześniej spadł. Widziałem zaraz więcej.
Tak jak co?
Chicken mi spadł, pamiętasz? Co tam kopałem, to mi chicken spadł.
To nie kojarzę. Y, y, y. Tak jak przed chwilą, jak tam mówiłem, że krowa spadła, to krowa była.
To było chicken.
Krowa. Właśnie, poszukaj zwłok. Zło, zwłok. Zatamuj wodę i dupa. Wódka, wódka. Dead.
O kurde, abym spadł tam.
Dziurka.
Perfekcyjne schodki.
Prawie. Zostawię pochodnie ze sobą, żeby się nie zgubił. Zgubił, zgubił, zgubił. Zgubił, zgubił, zgubił. Scooby-Doo.
Sorry, tak dużo pochodni nie kładę, ale po prostu
Mamy ich mało i nie chcemy ich marnować za bardzo.
mało. Takie mało.
No malutko.
Ale don't worry, zaraz będę miał więcej.
Don't worry about it. Uh, uh, uh.
Tam nie idę, na razie nie idę.
Zostawimy zwiedzanie kopalni kiedy indziej.
No, na następny może odcinek, ale w następnym odcinku może jest nawet, może znowu będzie mister, e, mister H O cztery cztery cztery, a jak nie, no to może Fabi Rabi, mister Fabi Rabi, przepraszam.
Ja, ja. Przeprosiny przyjęte. Ale musi się go zapytać, czy, przy, czy przyjął. Sorry. Nudzę się. Za... Naprawiasz strumienie jak gnomek u J J Jokera. Gdzie jak naprawia, to robi się trzy razy większe. Plups. Wiedziałem.
Więc tak jest.
Mm, kończymy?
Zaraz tylko wyjdę tam na górę.
I pokażemy, gdzie się, gdzie się osiedlimy.
A zanim tam pójdę, biorę.
Na górze, na górze, na górze. Z śmierci. Z góry śmierci? Mój kolega powiedział właśnie telepatycznie, że z tamtej góry śmierdzi.
Nie, to był H O.
Ja powiedziałem góra śmierci, a on powiedział góra śmierdzi. Przez telepatię jesteśmy ufoludkami. Haha, nie ma pępka. Mam trzeciego cycka.
Fajny motyw. Nie mieć pępka, mieć trzeciego cyca. Albo drugi nos.
No.
Nam, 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 nam. Ożyw się, człowieku. Powerade'a se kup, może żyjesz. Red Bulla.
Woda mi skrzydeł.
Padłeś, powstań, Powerade.
Może jeszcze zrobimy zaraz
Cięcie.
znowu odcinek jeszcze.
Nie, weź, może weź zrób cięcie, wykopiesz ten węgiel i pokażę, od razu przyjdziemy do, pod górę i pokażesz mi, jak ta góra wygląda.
Okej, no to zaś widzimy się za sekundkę.
Bye bye! My.
Witamy ponownie.
Minecraft nie laguj.
No, znowu mi się coś takiego.
Cię kopnę w cyca!
No ja idę teraz...
Ty poszedłeś w ogóle spać?
Nie.
Kurde, nie będzie ci to spawnowało.
Idę teraz spać.
Iron se odłóż, Iron se odłóż. Odłóż Irona.
Ale sześćdziesiąt cztery. Nie idę spać. Zobaczymy jak, jak, jak...
Jest dzień.
Aha.
<laughs> Nie jesteś taki dziwny. Specjalnej troski czy co?
Sprawdzę. No. Okej, to widzimy się...
Na gó- na, na miejscówce.
No to po, powiedz, powiedz, powiedz pa, Fabian.
I tyle.
Ka, powiedz pa, Kao.
Hał, hał, hał.
No, powiedz pa.
Ciao.
E, ja teraz mister Amadeusz trzysta pięć mówi papa. Widzimy się w odcinku mm, trzecim, sezon jeden, Let's Play Minecraft, Amadeusz trzysta pięć.
Trzeci. I koledzy!
Do widzenia.